Będziemy mieszać może.
Widać mnie w meblach. I Bartka. Widać nas w meblach.
Tu? W tej szybie czy tu?
Nie, w szyb...
Już nie widać.
Już nie widać.
Dobra.
Ale ty to, Bartek, jesteś. A ty, a widziałeś ją? Widziałeś ją? Widziałeś ją? No tą bezręczną, co przyszła w sukience. Dalej, powiem ci szczerze, że jak ona zleciała z tych schodów, to po prostu wszystko się... Uśmiechnąć się też, bo to bo będzie zbyt pogrzebowo.
Za zdrowie. Dla dziewczyn niech przy...
Panowie, ale nie z boku mikrofonu.
A, sorry, sorry.
No bo już trochę ci ucięło nawet tu. Grzywkę.
Jest dobrze?
Teraz jest dobrze.
No dobra.
Dziewczyny treścią są naszych snów. Dziewczyny dobre, dziewczyny złe. Rozproszyłeś, rozproszyłeś.
Rozproszyłeś go.
To śpiewa Piotrek.
A nie macie mikrofonu.
Dobra. Wolumen.
Tylko nie strzel w żarówkę.
Daj wolumen.
<laughs> Ale jaja.
Wolumen. A to L E D to nawet się nie zbije.
Nie.
Ty weź przechyl, bo ci wyszczeli.
Uśmiechy, uśmiechy. Nic nie mówimy. Sprawnie.
Już, już, już.
Bierz już, bierz.
Widać, że na urzędzie się pracuje.
Ja.
Mówimy.
Za zdrowie pan.
Wszystkiego najlepszego. I jeszcze dubel bym zagrał. Co mieliśmy powiedzieć? Wszyscy mieliśmy powiedzieć. Życzymy
A jak mam otwierać?
Nie, bez życzymy.
Normalnie!
wszystkiego najlepszego. Halo. Wszystkiego
Wszystkiego najlepszego.
Ale kiedy to mówimy?
najlepszego. I po...
Jak bierzemy kieliszki do ręka.
Tak, tak.
I tam się patrzymy, wszystkiego najlepszego.
Tak, uwaga, scena trzysta trzy.
Ale za zdrowie pań też?
Bez.
Nie!
Nie! No i chuj.
Jeszcze.
Za zdrowie.
Wszystkiego najlepszego.
Spokojnie.
Uwaga.
Scena czterysta sześć.
Uwaga.
Dawaj, otwieraj dalej.
Mówiłem, chyba nie dopychaj.
To nie ma gwintu. Właśnie trzeba klejć.
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego. Polej jeszcze.